Morderstwo przy Park Lane.
Inspektorze Lestrade! Inspektorze!
Och, pan doktor Watson. <laughs> Przepraszam, nie zauważyłem pana.
O, nieszczególnie pan wygląda. Czy coś się stało?
Zgadł pan, doktorze. Prowadzę śledztwo w sprawie zabójstwa i wszystko wskazuje na to, że nie skończy się to sukcesem sprawiedliwości. To bardzo zawikłana sprawa.
Czy chodzi o zabójstwo Ronalda Edera?
Tak, tak. A, a skąd pan o tym wie?
Od czasu śmierci Holmesa uważnie czytam wszystkie sprawozdania z tajemniczych wydarzeń i <laughs> nawet czasami no, staram się z, ze zmiennym oczywiście szczęściem zastosować do tych wypadków metodę Holmesa. No ale to nie zastąpi nam jego genialnego umysłu.
No tak, no tak.
Już dwa lata minęły od jego śmierci. Czy zna pan szczegóły tej strasznej historii?
O, tak, tak, czytałem pańskie sprawozdanie. Obawiam się jednak, że sprawa, o której wspomniałem, jest, jest tak zawikłana, że nawet pan Sherlock Holmes nie byłby chyba w stanie.
Holmes? Holmes, proszę pana, na pewno znalazłby rozwiązanie.
Tak pan sądzi? A co pan, doktorze, wie na ten temat?
O śmierci Rolanda Edera?
Tak.
No, no rzeczywiście niewiele. Gazety bardzo mało pisały na ten temat.
Ronald Eder pochodził z bardzo znanej i szanowanej rodziny, a poza tym nie ujawnialiśmy szczegółów dla, dla dobra śledztwa.
To może spróbujemy w takim razie zastosować metody Holmesa.
Zgoda.
Więc najpierw trzeba uporządkować znane fakty, potem wyciągniemy wnioski. A więc przede wszystkim, co wiemy o ofierze.
Tak.
Był to cichy, spokojny młodzieniec. Hmm. Czy miał jakichś wrogów?
Nie, nie, nic mi o tym nie wiadomo. Kilka miesięcy przed śmiercią zaręczył się z panną Edith Woodley, ale niedawno narzeczeństwo zostało zerwane za obopólną zgodą, bez pretensji którejkolwiek ze stron.
Hmm. Tak, no, to ciekawe. Trzeba to zapamiętać. A czy, czy miał jakieś namiętności?
No przecież sam pan przed chwilą powiedział, że, że był to wyjątkowo spokojny człowiek.
A no tak, no tak, no tak.
Grywał w karty, ale nigdy na duże stawki. Nie był typem hazardzisty.
Skąd pan to wie?
Przesłuchaliśmy jego partnerów. W dzień śmierci zagrał jednego robra wista w klubie Bagatelle razem z panem Murray, Sir Johnem Hardym i pułkownikiem Moranem. Przegrał pięć funtów. <laughs> Dla tak bogatego człowieka to drobiazg.
No jasne.
A, a poza tym miał wyjątkowe szczęście i prawie zawsze wygrywał.
Hmm.
Dowiedziałem się, że dwa tygodnie przed śmiercią wygrał jednego wieczora do spółki z pułkownikiem Moranem czterysta dwadzieścia funtów od Gottfrieda Milnera i lorda Belmoral.
No tak, no tak, to chyba rzeczywiście fałszywy trop.
A co wiemy o zabójstwie? Pisano w gazetach, że wrócił do domu o dziesiątej i wszedł do swojego pokoju. O jedenastej dwadzieścia wróciła jego matka, Lady Maynooth. Chciała wejść do syna, ale drzwi były zamknięte od wewnątrz i nikt nie odpowiadał na pukania.
Tak, tak, tak.
Wyłamano drzwi. No, nieszczęśliwy młodzieniec leżał koło stołu z roztrzaskaną głową. Zgadza się?
Tak, tak, tak. U- ustaliliśmy, że była to rewolwerowa kula dum-dum.
A czy znalazł pan ten rewolwer?
O, to pierwsza trudność. Nie znalazłem żadnej broni.
Hmm.
Na stole leżały dwa banknoty po dziesięć funtów oraz siedemnaście funtów w złocie. Oprócz tego znalazłem kawałek papieru z wypisanymi cyframi i nazwiskami klubowych przyjaciół. Wywnioskowałem, że przed śmiercią Ronald Eder próbował podliczyć wygrane i przegrane w karty.
Bardzo słuszny wniosek. A co, co dalej?
Gdy zająłem się badaniem wszystkich szczegółów związanych ze zbrodnią, stwierdziłem, że to tylko zaciemnia obraz sprawy.
Jak to?
Przede wszystkim nie wiadomo było, po co zamknął na klucz drzwi pokoju. Z początku sądziłem, że zrobił to morderca, który później uciekł oknem.
A czy zbadał pan teren pod oknem? To bardzo, to bardzo ważne.
A, oczywiście! Pod oknem pokoju ofiary znajduje się klomp kwitnących kaktusów. Morderca musiałby zeskoczyć z wysokości ponad dwudziestu stóp prosto na ten klomp. Ale ani jeden kaktus nie był złamany.
Hmm.
Najwidoczniej to sam Ronald Eder zamknął drzwi. No, więc, więc kto go zabił?
A samobójstwo?
O, nie, odpada. Nie znaleziono broni.
O, proszę pana, to jeszcze nie przesądza sprawy. Pamiętam pewną historię, w której samobójca w pewien bardzo sprytny sposób pozbył się broni, by rzucić podejrzenie na kogoś innego. No, Holmes to odkrył.
O, w tym wypadku to niemożliwe. Strzał był oddany z dużej odległości.
Czy okno było otwarte?
Tak, tak, tak.
Więc ktoś mógłby strzelić z ulicy.
A, musiałby to być wspaniały strzelec, ponieważ, jak już mówiłem, okno znajduje się na wysokości dwudziestu stóp, morderca musiałby strzelać z odległości ponad trzydziestu yardów.
Sherlock Holmes by to potrafił. Był wspaniałym strzelcem.
Ale nie sądzę, aby Sherlock Holmes wstał z grobu i, i zabił Edera.
No, wie pan, jak, jak pan może?
No, no, przepraszam, przepraszam. Poza tym o sto yardów od domu znajduje się postój dorożek. Nikt tam nie słyszał wystrzału.
O, mam, mam.
Co, co, co?
Morderca mógłby się wdrapać po ścianie, strzelić i uciec.
Nie, no po pierwsze już mówiłem, że nie znalazłem żadnych śladów, a, a po drugie ściana jest gładka, bez żadnej rynny czy, czy innego występu.
Ale to rzeczywiście trudna sprawa. No wie, wie pan co, inspektorze? Jeszcze dziś obejrzę sobie dokładnie miejsce zbrodni. Może znajdę jakiś szczegół godny uwagi.
Proszę bardzo.
Jak dojdę do jakichś wniosków, dam panu znać.
Doktor Watson, czy można?
A proszę, proszę, słucham pana.
Nie spodziewał się pan mojej wizyty.
No pan wybaczy, ja nie znam pana.
Mam księgarenkę na rogu Church Street i Baker Street, tu niedaleko.
Tak?
Może pan kolekcjonuje książki? Proszę łaskawie spojrzeć na półkę za siebie. Pięć tomów zapełniłoby panu lukę na drugiej półce od góry.
Gdzie?
Bo to bardzo nieporządnie wygląda.
O Boże! Duch! Duch!
Watson, a, Watsonie, Watsonie, drogi przyjacielu.
O, o Holmes, ty, ty żyjesz.
Ach, stokrotnie cię przepraszam, nie przypuszczałem, że tak się wzruszysz.
Holmes, to naprawdę ty. Więc ty żyjesz. Jak to możliwe, Holmes?
Watsonie, Watsonie, przepraszam cię za tę niepotrzebną komedię.
Ach, ja już mi lepiej, ale...
Watsonie.
No ja, nie, ja, ja własnym oczom nie wierzę w wielkie niebo. No opowiedz mi, jak się uratowałeś, jakże ja się cieszę, Holmesie, no.
Na, najpierw się muszę rozprostować. Strasznie trudno garbić się tak, by stać się mniejszym o stopę.
O no.
O, mm, zaraz ci wszystko wyjaśnię. Powiedz tylko, czy będziesz mi towarzyszył dzisiejszej nocy?
A kiedy chcesz i dokąd chcesz?
Jak w starych, dobrych czasach, co? <laughs> A co do mojego uratowania?
No właśnie, jak uratowałeś się z przepaści?
A, mm, nie sprawiło mi to kłopotu. Wcale tam nie spadłem.
Jak to?
No, gdy spostrzegłem złowrogą postać profesora Moriartiego, zagradzającego mi wąską ścieżkę, jedyną drogę ucieczki, uwierzyłem, że to koniec mojej kariery.
O, Holmesie.
Jego szare oczy były nieubłagane. Wymieniliśmy parę uwag. Zgodził się wspaniałomyślnie, bym mógł napisać do ciebie ten krótki liścik, który zostawiłem w papierośnicy.
No.
Potem Moriarty zaprowadził mnie na koniec ścieżki i kazał mi stanąć nad przepaścią. Błyskawicznie rzuciłem się na niego i wytrąciłem mu pistolet z dłoni. Walczyliśmy na skraju przepaści, Watsonie. Znam trochę baristu, japoński system walki, to mi się przydało. Uchyliłem się i Moriarty spadł w przepaść.
A ty? No przecież, przecież ja widziałem ślady.
Ale Watson...
Dwóch ludzi szło ścieżką, ale, ale żaden nie wrócił.
Widzisz, Watsonie, gdy profesor spadł w przepaść, uświadomiłem sobie, że los zsyła mi niezwykłą szansę.
Pozostało przy życiu jeszcze trzech współpracowników Moriartiego. Bardzo groźnych przestępców. Pomyślałem, że jeżeli dowiedzą się o mojej śmierci, prawda, zaczną sobie śmielej poczynać i łatwiej znajdę dowody przeciwko nim. Mój mózg, Watsonie, tak szybko pracuje, że przemyślałem to wszystko, zanim profesor Moriarty doleciał na dno przepaści.
No tak.
Zacząłem przyglądać się skale. W swoim sprawozdaniu napisałeś, że ściana przepaści była zupełnie gładka.
Tak.
No, to niezupełnie zgadza się z prawdą. Nieco niżej był mały występ, niewidoczny z góry. Zszedłem tam. Oczywiście mógłbym włożyć buty tyłem do przodu, jak to się nieraz robi, jak to nieraz robiłem, i wrócić ścieżką, ale doszedłem do wniosku, że trzy pary śladów biegnące w stronę przepaści mogłyby wzbudzić podejrzenia, bo przecież wiadomo było, że szło tam dwóch ludzi, prawda? Ułożyłem się więc na występie. Słyszałem, jak tam przyszedłeś wraz ze swymi towarzyszami, jak bezskutecznie starałeś się ustalić okoliczności mojej śmierci.
No ale przecież mogłeś mi dać jakiś znak.
Hmm.
Ja, ja, się, ja się bardzo martwiłem.
Nie, nie mogłem, Watsonie, nie mogłem. Słuchaj dalej. Gdy już wróciliście do hotelu, przekonani o mojej śmierci, postanowiłem wejść z powrotem na skałę. I nagle ogromny głaz spadający z góry przeleciał tuż koło mnie.
Straszny.
Przez sekundę myślałem, że to przypadek, ale chwilę później dostrzegłem czyjąś twarz na tle ciemnego nieba i nowy kamień uderzył w występ, na którym leżałem. Nie miałem już żadnych wątpliwości. Moriarty nie był sam. Jakiś jego wspólnik, bardzo niebezpieczny, obserwował naszą śmiertelną walkę i śmierć swego szefa. Wyczekał na dogodny moment i usiłował się zemścić. Nie miałem czasu na dłuższe rozmyślania, Watsonie. Za chwilę znowu ujrzałem tę straszną twarz nad skałą. Począłem schodzić w głąb przepaści.
Po gładkiej ścianie.
Tak jest, Watsonie, i myślę, że gdyby nie nerwy, nigdy bym tego nie dokonał. Czepiając się nieznacznych yy, występów i pęczków traw, uparcie schodziłem w dół. Co chwila nogi moje traciły oparcie i wtedy, wisząc nad przepaścią, żegnałem się ze światem.
Holmesie.
A przez ten czas z góry leciały na mnie nowe kamienie. W połowie drogi osunąłem się i bez szwanku wylądowałem na dnie przepaści.
Boże.
W tydzień później byłem już we Florencji, pewny, że nikt na świecie nie wie, że uszedłem z życiem.
No a ten, a ten napastnik?
No, sądzę, że mimo ciemności nocnych widział, jak się obsuwam po skale i uznał, że poniosłem śmierć. Ale słuchaj dalej. Mogłem mieć tylko jednego powiernika, mego brata Mycrofta.
Holmesie?
Bardzo cię przepraszam, mój drogi, że wybrałem jego, no ale to było konieczne.
Nie wiem.
Ty musiałeś wierzyć, że zginąłem, bo inaczej nie napisałbyś tak przekonywającego sprawozdania z mojej śmierci.
No Holmesie.
W ciągu tych dwóch lat wiele razy chwytałem za pióro, by do ciebie napisać, ale Zawsze jednak rezygnowałem.
Nie ufałeś mi.
No ależ nie, mój drogi Watsonie, po prostu bałem się, że z przyjaźni gotów byłeś popełnić jakąś fatalną w skutkach gafę.
Ja?
A bratu musiałem się zwierzyć, by otrzymywać od niego pieniądze. W Londynie, Watsonie, sprawy przybrały zły obrót. Dwóch najniebezpieczniejszych członków bandy Moriartiego umknęło prawu. Przez dwa lata podróżowałem po Tybecie. Odwiedziłem Dalaj Lamę. Pewnie czytałeś o niezwykłych odkryciach Norwega Sigersona. Tak, i nawet ci przez myśl nie przeszło, że to chodzi o twego przyjaciela Holmesa.
Oczywiście. Ojej.
Potem zwiedziłem Persję, zajrzałem do Mekki i złożyłem krótką, aczkolwiek ciekawą wizytę kalifowi w Chartumie. Potem pojechałem do Francji i spędziłem parę miesięcy w laboratorium w Montpellier, na południu, badając pochodne dziegciu. Wiadomość o strasznej zbrodni, której ofiarą padł młody Eder, przyspieszyła mój powrót.
A co wiesz? Co wiesz o tej sprawie?
Wszystko przekonasz się o tym dzisiejszej nocy.
Och, och, Holmesie, prowadziłeś mnie takimi zaułkami, że, że ja, ja nie orientuję się, gdzie teraz jesteśmy.
Ciszej, Watsonie. Siedzimy w mieszkaniu na Baker Street, akurat naprzeciwko mojego domu.
A, a po co tu przyszliśmy?
Stąd mamy wspaniały widok na ten malowniczy budynek. Bądź łaskaw, Watsonie, podejść jak najostrożniej do okna i obejrzeć okna mojego mieszkania. Przygotowałem dla ciebie małą niespodziankę.
Holmesie, przecież tam, tam jest twoja, twoja głowa.
<laughs> Udane popiersie, prawda?
Och, och, wyglądasz jak żywy. No ja przysiągłbym, że to ty.
Tak. Wykonał to pan Oscar Minier z Grenoble. To woskowe popiersie.
No ale po co?
Zależy mi na tym, żeby pewna osoba myślała, że jestem tam, gdzie mnie wcale nie ma.
Więc przypuszczasz, że jesteś śledzony?
Ach, jestem tego pewien, Watson.
A przez kogo?
Przez moich zagorzałych wrogów, których zawiadomiłem o moim powrocie. Mm. Widziałem dziś rano jednego z nich. To stosunkowo niegroźny gość. Nazywa się Parker. Dusiciel z zawodu, a ponadto prawdziwy mistrz gry na organkach. Bardziej niebezpieczny jest jego szef, Watsonie, bliski przyjaciel profesora Moriartiego, człowiek, który ciskał wówczas na mnie głazy nad przepaścią. To najprzebieglejszy bandyta w Londynie. On mnie tropi, a nie wie, że my tropimy jego.
A więc tropimy tropiących.
Właśnie.
Holmesie, Zdaje mi się, że ci dwaj dżentelmeni przechodzili już ulicą parę razy. Czy się nie mylę?
Hmm, nie zawracaj sobie nimi głowy.
Holmesie! Cień w oknie się poruszył.
Tak? Hmm, no ja myślę. Sądzisz, że jestem takim partaczem, który usiłuje złapać najsprytniejszego człowieka w Europie na nieruchomą kukłę? Watsonie.
Hmm.
Siedzimy tu już dwie godziny i przez ten czas pani Hudson osiem razy poruszyła manekinem. Co kwadrans. Słyszysz?
Nie.
Ktoś się skrada.
Wchodzi do tego pokoju.
No, ha, ha! Mam cię nareszcie, bandyto! Lestrade, mamy go!
Nic się, nic się panom nie stało?
Nie!
Ach.
Cieszę się, że pan wrócił. Panie Holmes, bardzo.
O, myślałem, że się policji przyda trochę prywatnej pomocy.
Tak.
Trzy niewykryte morderstwa w ciągu roku to kiepsko, ale przyjrzyjmy się naszemu jeńcowi.
Pan jest diabłem. Diabłem, panie Holmes. Diabłem wcielonym.
Pułkowniku, nie miałem przyjemności spotkać się z panem od czasu, kiedy to stojąc nad przepaścią ciskał pan we mnie odłamki skał. Aha, jeszcze pana nie przedstawiłem. Widzicie panowie pułkownika Sebastiana Morana, dawniej oficera królewskiej indyjskiej armii i najlepszego myśliwego, jakiego zna nasze wschodnie imperium.
Wstyd!
Chyba się nie mylę, pułkowniku, twierdząc, że nikt jeszcze nie ubił tylu tygrysów, co pan. Dziwię się, że taki stary i doświadczony myśliwy dał się wziąć na mój naiwny podstęp. <laughs> Przecież to dla pana nic nowego. A, czy, czy nigdy pan nie wabił tygrysa na przynętę? Och, ja przyznaję, że zrobił mi pan miłą niespodziankę. Nie byłem do końca pewny, czy skorzysta pan z tego pustego domu i wygodnego okna. O, sądziłem raczej, że będzie pan działał z ulicy, gdzie czyhali już na pana policjanci pod wodzą naszego dzielnego inspektora Lestrade'a. Poza tym wszystko poszło jak przewidywałem.
Inspektorze, być może ma pan dostateczny powód, by mnie aresztować. Ale nie wolno narażać mnie na żadne szyderstwa. To jest niezgodne z prawem.
Racja, racja. Czy ma pan, panie Holmes, jeszcze coś do powiedzenia? Chciałbym odprowadzić aresztowanego.
Tak. <clears throat> Proszę spojrzeć na tę broń. No to rzecz jedyna w swoim rodzaju. Cicha i groźna. Skonstruował tę wiatrówkę pewien ślepy niemiecki rusznikarz na zamówienie Moriarty'ego. Od lat wiedziałem o jej istnieniu, ale nigdy nie miałem jej w ręku. Polecam ją pańskiej szczególnej opiece, inspektorze, a także kulę od niej. Proszę bardzo.
Dziękuję, dziękuję. Czy to już wszystko?
Chciałbym jeszcze zapytać, jakie oskarżenie pan wniesie?
Jak to o usiłowanie zabójstwa Sherlocka Holmesa?
Nie, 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 panie Lestrade, ja nie chciałbym figurować w tej sprawie. Na pana wyłącznie spadnie zaszczyt ujęcia poszukiwanego zbrodniarza.
Czyli na mnie?
Tak, tak jest. Winszuję panu szczerze, winszuję panu. Ze zwykłą sobie dozą szczęścia, przebiegłości i odwagi schwytał go pan.
Schwytałem kogo?
O, człowieka, którego na próżno szuka cała londyńska policja. Pułkownika Sebastiana Morana, który dnia trzydziestego ubiegłego miesiąca zastrzelił Sir Ronalda Edera przez otwarte okno frontowe domu przy Park Lane, używając do tego wiatrówki i kuli dum-dum. Oto właściwe oskarżenie.
On?
Tak jest, a teraz mam zaszczyt pana pożegnać, dzielny inspektorze. Watsonie, idziemy. Pani Hudson, mam nadzieję, że była pani ostrożna.
Ale czołgałam się na kolanach, tak jak mi pan kazał.
Ach, to dobrze. Świetnie się pani wywiązała z zadania. Czy zauważyła pani, gdzie trafiła kula?
A tak! Zepsuła to wspaniałe popiersie, przebiła głowę i rozpłaszczyła się o ścianę. O, znalazłam ją, proszę.
Mm. O, spójrz, Watsonie. Miękka kula rewolwerowa. Genialny pomysł. Któż by bowiem przypuścił, że taką kulą strzelano z wiatrówki?
No tak, dlatego nikt nie słyszał strzału, kiedy zginął Sir Eder.
Tak jest, tak.
Hmm.
O, spojrzyj na popiersie. Oko i nerwy nie zawiodły wytrawnego myśliwego. Trafił prosto w tył głowy i przebił ją na wylot. Był najlepszym strzelcem w Indiach. Czyś kiedyś o nim słyszał, Watson?
A nie, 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 nigdy, nigdy.
Tak bywa ze sławą. <laughs> Był jednym z najdzielniejszych żołnierzy w czasie wojen na wschodzie. Miał stalowe nerwy. W Indiach, Watsonie, do dziś opowiadają, jak Moran wczołgał się do kanału za rannym tygrysem. Tak. Są, mój drogi, drzewa, co rosną do pewnej wysokości, a potem nagle dziwacznie wyrodnieją. Tak samo bywa z ludźmi. Stworzyłem sobie pogląd, drogi Watsonie, że taki zwrot ku dobremu czy złemu zależny jest od dziedziczności. Jednostka zatem stanowi jakby skondensowaną historię swego rodu.
No to trochę dziwaczny pogląd.
No, <laughs> No dobrze, Watsonie, nie upieram się przy tym. Tak czy owak, pułkownik Moran zszedł na manowce. Gdy w Indiach ziemia zaczęła mu się palić pod nogami, podał się do dymisji i wrócił do Londynu. Wtedy to poznał profesora Moriarty'ego i przez pewien czas był w jego bandzie szefem sztabu. Pewnie pamiętasz, jak zawsze starannie zamykałem okiennicę, prawda?
No tak, pamiętam.
Brałeś mnie wtedy za wariata, ale ja wiedziałem, Watsonie, co robię.
Nie no. No za wariata, za wariata.
Wiedziałem o istnieniu tej wiatrówki i o umiejętnościach strzeleckich Morana, ale, ale byłem bezsilny i niczego nie mogłem mu dowieść. Kiedy Moran był na wolności, życie moje nie było warte złamanego szeląga. Ale ja czyhałem przez cały czas na okazję, by się z nim zmierzyć. Gdy przeczytałem o tragicznej śmierci Sir Edera, wiedziałem, że nadeszła stosowna chwila.
No a skąd wiedziałeś, że to sprawa Morana?
Ach, po pierwsze, dziwna kula, od której zginął Eder. Po drugie, wiedziałem, że Moran grywał w karty z ofiarą. Natychmiast wróciłem do Londynu. Postarałem się, by Moran dowiedział się o tym i w ten sposób sprowokowałem go do działania. Ustawiłem w oknie cudowny cel, zawiadomiłem policję, zasiadłem w kryjówce, która wydała się najlepszym punktem obserwacyjnym.
Tak.
Czy czegoś jeszcze nie rozumiesz, Watsonie?
Mm, tak, tak. Nie wyjaśniłeś, no, no po co Moran zabił Sir Edera?
No jak to? Myślę, że motywy są jasne.
Ja nie wiem.
Wiesz zapewne, że na tydzień przed śmiercią Edera wygrał razem z Moranem znaczną sumę w karty. Już od dawna wiedziałem, że Moran był szulerem.
No tak, słyszałem.
Sądzę, że w dniu morderstwa odkrył to Sir Eder. Pewnie rozmówił się z Moranem w cztery oczy i zagroził, że go zdemaskuje, jeśli ten nie wystąpi z klubu i nie przyrzeknie, że już nigdy nie będzie oszukiwał.
Hmm.
Dla Morana zaprzestanie szulerki równałoby się ruinie. Zamordował więc Ronalda Edera, gdy ten obliczał, ile pieniędzy musi komu zwrócić, by nie ciągnąć korzyści z nieuczciwej gry. Mogło tak być, prawda?
Jestem pewien, że tak było.
<laughs> Prawda wyjdzie na jaw w śledztwie, Watsonie. Faktem jest jednak, że osoba pułkownika Morana nie będzie spędzała mi snu z powiek. I że znów będę mógł się poświęcić badaniu tych ciekawych zagadek, w które tak obfituje skomplikowane życie Londynu.
Mhm.
Pomożesz mi w tym, Watsonie?
Och, Holmesie.
Było to słuchowisko według opowiadania Arthura Conan Doyle'a Morderstwo przy Park Lane w przekładzie Tadeusza Ewerta i adaptacji Piotra Długoborskiego. W roli Sherlocka Holmesa wystąpił Piotr Fronczewski, w roli doktora Watsona Jerzy Tkaczyk. W pozostałych Halina Michalska, Kazimierz Meres i Ryszard Nawrocki. Słuchowisko reżyserowała Zofia Rakowiecka, a zrealizował Andrzej Złomski. To było nagranie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku.